Dobra, zrobimy teraz tak, jedzenie. Jedzenie dalej z racji żywnościowej. A co będziemy jeść? Będziemy jeść wieprzowinę w sosie własnym. Jest to konserwa grubno rozdrobniona, sterylizowana. Mięso wieprzowe, woda, sól spożywcza, spożywcza, cebula suszona, błonnik bambusowy, smalec wieprzowy i tak dalej itd. No dobra. Zjemy sobie z bułeczką, nie będziemy jeść tych sucharów. O, już mnie się podoba. To widzicie, mając rację żywnościową, na pewno się nie zginie z głodu. Zobaczcie ta, jaka galaretka jest tutaj. Aż ja to uwielbiam te galaretki jak cholera w tych konserwach. Już widzę, że trochę smalcu tutaj jest. Zresztą w składzie było, nie? Konsystencja ta mielonka, można powiedzieć, jest taka zachęcająca za bardzo. Ale spróbujmy, jak smakuje. Sporo smalcu, zobaczcie. No ale tłuszcz jest nośnikiem smaku, więc wiecie co? Gulasz angielski taki z Biedronki jest sto razy lepszy niż to. No może nie sto razy, ale, ale lepszy jest. Konsystencję to ma takiego mięsnego papieru, można powiedzieć. Zobaczymy, jak wiedzie z bułką. Dobre, pożywne. Czuć ten tłuszcz tutaj, ale nie jest jakiś odpychający. Może być. Dobra, pojedzone. Zaraz trzeba zmyć. Zaraz sprawdźmy cukierki. To jest cukierek dziki. Twardy cukierek z płynnym wnętrzem. Zwykły, dobry. A wiecie co, tych cukierków to mogliby dać choć więcej, chociaż taką garść rzucić, nie? No nie, dwa chyba. Napój bogów, który będziemy dzisiaj testować, to jest napój Nepo Brewing. Brewing. Czekajcie, jaki to jest browar? Browar Nepomucen. <laughs> Ne, tak, Nepomucen spółka z o o. pięć przecinek trzy ostrości. Tak wygląda. Jest to, jak to jest napisane, jest to koktajl o smaku deseru pistacjowego. Dobra, to zobaczymy. Popatrzcie sobie jeszcze raz, jak to ładnie wygląda. Taka puszka. Jaki obstawiacie kolor? Jak to jest deser pistacjowy, to powinien być zielony, nie?
No nie jest zielony. Już widzę, że jest takie mętne. Pianeczka, zobaczcie, gęściutka. Z zapachem będzie gorzej, bo jeszcze trochę kataru mam. No nic nie czuję. Nic nie czuję, no wybaczcie. Naprawdę, mam przytłumiony zapach. No to co, pozostaje jedynie przetestować smak. Mm. To musi być dobre, no to musi być dobre. Nie da się tego inaczej określić. Od razu w ciemno walę. Daję mu jedynkę, bo na pewno sięgnąłbym po ten napój bogów jeszcze raz. Bardziej wyśmienity jeszcze by był, jakby był ciut słodzony. Smakuje jak orężatka. Ostrości w ogóle nie czuć. Na końcu taki finisz, taka goryczka delikatna. Taki damski napój na letni wieczór. Chociaż też bym się tego napił w letni wieczór, siedząc gdzieś w gorącym cieniu. Dobra, mordeczki kochane, będziemy już dzisiaj kończyć, bo troszeczkę przydługo już dzisiaj gadałem. A jeszcze jutro będziemy sobie działać, bo pójdziemy sobie do tego domku. Bo jutro będzie w ogóle pogoda, jutro mam iść na rower. Nieważne, zróbmy sobie podsumowanie. Jak możecie zobaczyć teraz na ekranie, baterii mi zostało sześćdziesiąt pięć procent, czyli trzydzieści pięć procent poszło się czesać w niebyt. Jak widzicie, zużycie mam w tej chwili na poziomie minus dwa przecinek osiem ampera. To jest trzydzieści sześć watów z kawałkiem. No, laptop skończył co miał robić, jest tylko zwykłe wyświetlanie teraz, więc spadek jest. On najwięcej energii żre, jak robi mi rendering filmu gotowego lub proksuje film, proksuje pliki, czyli zmniejsza ich wagę do obróbki. A tak jak chodzi, to jest, widzicie, pobór taki no solidnie mniejszy, z pięć sześć amperów mniej. Teraz chodzi mi o oświetlenie, ogrzewanie prawie na minimum, mam dwadzieścia jeden stopni, no i mam sześćdziesiąt pięć procent. Także nie jest źle, na pewno noc przeżyję. Zobaczymy rano, jak to będzie wyglądać. Idę jeszcze nie spać, bo jest godzina dwudziesta pierwsza czterdzieści. Obejrzę sobie w spokoju jakiś film, wychilluję się, a my widzimy się rano.
Dzień dobry. Witam serdecznie w dniu kolejnym. Słuchajcie, mamy prawie dziesiątą, tak pospałam. No strasznie zimno, znaczy zimno. Pod, ja śpię pod kołdrą, pod y, kocem i było bardzo, bardzo fajnie, cieplutko. Tylko w sensie mówię w samochodzie, słuchajcie, siedemnaście stopni, a chodzi mi na dwa i jeden herca. Jest zero stopni, no w tej chwili jeden, w nocy było zero stopni. A dlaczego jest zimno? Bo jestem na takim cyplu, bardzo wysuniętym nad zalew i tu wiecznie wieje. Całą noc budą mi tak.
I wywiewa to ciepło ze środka. Dobra, to stan akumulatora wygląda tak, jak możecie zobaczyć. czterdzieści cztery procent. Czyli można powiedzieć, że zżarło mi pięćdziesiąt sześć amperogodzin. Jest to akumulator sto amperogodzin, więc jeden procent odpowiada jednej amperogodzinie. Więc tak to sobie można, ten, tak to sobie można patrzeć. Także zobaczcie, ale zobaczcie, zostało mi czterdzieści cztery procent, czyli połowa akumulatora. Zobaczcie na napięcie. Widzicie? dwanaście przecinek dziewięć wolta. To jest fantastyczne. To jest fantastyczne, bo w akumulatorach lifepo cztery właśnie tak schodzi. Już wcześniej też mówiłem. Mamy trzynaście woltów, trzynaście i pół, w zależności od tam producenta. I to tak schodzi, schodzi bardzo, bardzo liniowo, liniowo. Do dziewięćdziesięciu chyba ileś tam procent schodzi tak, że jest trzynaście, dwanaście, dziewięć, dwanaście, siedem i dopiero na samym końcu spadek napięcia jest. W kwasiakach to idzie od razu tak, nie? Taka skocznia jest, a tutaj tak bardziej równo. Także taka seteczka spokojnie starcza na wieczór. Trzeba zrobić jakieś śniadanie. Dawaj to. Jesteśmy w trybie racji wojskowej, więc dalej sobie tu zadziałamy. Już nie będę podgrzewał na tym głównie. No o, czekajcie, bo to jest specjał wieprzowy, jeszcze zapomniałem o tym. Dobra, to inaczej. Zrobimy sobie specjał wieprzowy, a to zrobię sobie później po przyjeździe z roweru, bo muszę się wybrać na rower. Trochę tu pojeździć po okolicy. I izotonik sobie jeszcze zrobię. O, a jak? Dobra, obniżymy trochę tutaj na ogrzewaniu na jeden przecinek siedem. Dobrze, zrobimy sobie kawę rozpuszczalną z tego oto syfu. <laughs> Znaczy z tego, z tych oto saszetek. Ale dużo tej kawy. To chyba takie ekspresso, żeby sobie szybko wypić. Mnie wkurzają te nakrętki zasrane, jak mi tu kurde ciężko, przecież tego nie idzie zakręcić. Przecież te zasrane zakrętki w tej wodzie Polaris moje dzieci często nie zakręcają kurde ich w domu i wiecznie rozgazowaną wodę pije. Pieprzona Unia. Dobrze, napoje mamy. Teraz zobaczmy ten specjał wieprzowy. Co to w ogóle jest? O, takie coś pomielone razem z budą. Wygląda bardzo podobnie jak ten, to wczorajsze. Powiem wam, że to nie wygląda apetycznie. No nie za ciekawie smakuje. Dużo tłuszczu. Dlaczego trzeba troszeczkę sobie dosolić, bo to nie jest zbyt dobra. Taki zabijacz, aby się zapchać. Zjem oczywiście, ale żeby to było dobre, to nie. Dobra, pojedzone, a teraz deser. Skorzystamy z dwóch Pieczywek chrupkich. Weźmy sobie miód. Nawet dobry. O! Tutaj powidła śliwkowy, patrzcie. Do grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego. A ja je zjem, bo one jeszcze będą dobre i są dobre. Wiecie, to, że, że termin się kończy, to nie znaczy, że nie jest niezdatne do jedzenia. Po prostu czasami musi być określony, bo takie są przepisy. Sól na przykład też ma datę przydatności do spożycia, choć leży miliony lat w ziemi, nie? No. Dobra, spróbujmy. Najpierw to z miodem. Jak ciastko smakuje. Miodowe. Bardzo dobre. A teraz to z powidłami. Równie dobre. No i taki deserek. Plus kawka. Kawka dobra. Lurowata. Nie wiem, co to za kawa. Taka lurowata. No. I mam śniadanko. Jeszcze mam obiad, pełen obiad. Ale tak przyjadę z roweru. Na razie zjem to śniadanko. I tyle.
Wyłączam Webasto na chwilę obecną, bo zaraz będę szedł na rower, ale jeszcze pójdziemy tam. Przejdziemy się, tylko samochód trochę przestawię, żeby tak tutaj tak w polu szczerym nie stać.
No i jak możecie zobaczyć, <clears throat> odpaliłem samochód. Od razu wskoczyło ładowanie, widzicie. Pod, na, pod cyfrą czterdzieści jeden nam zmieniło się na C H G, czyli Church po angielsku. osiemnaście przecinek osiem ampera ładowanie, trzynaście przecinek trzy wolta, moc dwieście pięćdziesiąt watów. O, tak to wygląda. I już skoczył jeden cykl ładowania, widzicie? Przemieszczę się kawałek, o tam i idziemy zobaczyć tam i, i na wybrzeże. Strasznie wieje, może być jakaś lekka fala.
Ciekawe, co to za budyneczek był kiedyś, ale to jakiś chyba nadzór właśnie nad jednostkami pływającymi, tak mi się wydaje. No bo inaczej chyba być nie może. I to jeszcze powiem wam, było chyba czynne jakiś czas niedawno. Okno plastikowe, z tego co widzę, tam wstawione. Kibelek wyszarpany. O, kaflen. Patrzcie. You see that? Prysznic. Prysznic tutaj. Hmm. Materiały komuś zostały i wyrzucił.
Tu jakiś schowek. Tu też jakiś pokojos. Lamperia. I to było poinwestowane. Raczej to mieszkanie nie było. Idźmy teraz do góry.
I patrzcie, jaki tutaj widok jest w ogóle z okien, nie? Nad zalew. Więc na milion procent to było coś związane z pływaniem. Cały widok nad zalew. Okna plastikowe już ich oczywiście nie ma. Tu taki pokoik jakiś. Ale tu głównie tu było obserwacyjne. O, w tym miejscu. Tu jakiś taki garaż. Więc tutaj był takie, można powiedzieć, full wypas. Ktoś tutaj przyjeżdża, ale zobaczcie, to jest w ogóle wycięte, nie? Tak jakby tutaj naprawdę coś przyjeżdżało dosyć, dosyć niedawno, z parę lat może. Tu ktoś przyjeżdżał, zobaczcie, schował sobie samochodzik do garażu i szedł pracować. Kurde, praca dla mnie, wymarzona praca. Z dala od ludzi mogłem tu pracować. Ale ciekawe, co to było, może ktoś wie. Dobra, idziemy na zobaczyć na wybrzeże. Patrzcie, tutaj niczego sobie taka miejscówka. Też można było tutaj stanąć. Miejsce na ognicho jest. No, może z Jarem kiedyś tu przyjadę, chociaż on ma bardzo blisko swoją działkę w Warnołęce. Więc lepiej tam siedzieć niż tutaj, prawda? Patrzcie tam, widzicie to? Tam w cieniu są jakieś samochodowe te hotele, czy nie? A może w cieniu, zobaczcie. Ktoś sobie postawił. Może te krzesła biurowe to tam były właśnie w tym tym. W tym budynku za mną. O, tu opona do bujania, proszę bardzo. Już widzę, jakbym tu przyjechał ze swoją zgrają. Co by tu, co to by się działo? Piękne jest te wybrzeże. Strasznie mi się podoba. Tam w ogóle jakieś coś tam się przebija z dala.
Bum, szakalaka. Wróciłem z roweraka. <laughs> Wróciłem z roweru. Muszę go zapakować, ale będziemy teraz pichcić ostatnią potrawę z racji żywnościowej, ale włączmy sobie. O, cyk fuch. Ryga. Ty, bo ja nie widzę, ślepy jestem. O! Włączyło się? Nie, nie włączyło się. To działa to w ogóle? Oho! Załączyło. Słyszę. <laughs> Musiałem z prezesa, słuchajcie, ściągnąć, zaraz wam powiem, czekajcie. Ściągnąłem z prezesa te osłonki jednak i latałem bez, bo kurde zauważyłem, że przy tym wietrze strasznie małe prędkości, ja wam mówiłem, nie? Strasznie małe prędkości osiągał. A jak ściągnąłem i aha, jeszcze by się wyłączały czujniki kolizyjne, czyli co, to, co on ogląda dookoła, żeby nie przypieprzyć coś, nie? Ściągnąłem, kurde, te osłonki, kurde, jakby nowy, nowy Bóg w niego wstąpił, kurde, lata jak szalony w tym wietrze. <laughs> Także te osłonki jednak troszeczkę zabierają. One się przydadzą, jak będę chciał na przykład robić jakieś ujęcia między drzewami, wtedy je założę. A tak na wolnym powietrzu będę ją ściągał. Będą jeździć ze mną. Tylko muszę je gdzieś, kurde, tak wsadzić, żeby ich nie uszkodzić, bo one są strasznie delikatne. Niby, kurde, patrzcie, no, niby ważą tyle co nic, a jednak masa taka robi swoje. Może nie masa, ale ten pęd powietrza przez to może jest, no nie wiem, no. I jest cichszy, bo z tym strasznie głośny był, a bez tego cichutki jak ta lala. Czyli gdzieś tam te powietrze zawirowania tworzy hałas. Dobrze. Muszę schować rower i zamykamy się w aucie i będziemy pichcić. Czekajcie, laptopa sobie rozłożę. Potrzebnie go składałem w sumie, bo muszę pozgrywać materiały, jak będę robił posiłka. Raportu wam nie podam na razie stan akumulatora, bo mnie nie było, więc będzie taki sam jak przed wyjazdem, więc to nie ma sensu. Podgrzewam sobie tutaj. Poczekajcie. Trochę zamieszam, żeby szybciej się podgrzało. O. Podgrzewam sobie wieprzowinę. Rolatki wieprzowe. O, sobie po, po, po tego. I do tego. O Jezu, oczy mi też. I do tego mm, bułeczki oczywiście i z ta herbatka rozpuszczalna i tyle. Podgrzewam teraz w garku. No, rolatki wieprzowe w sosie. Potrzymam to z piętnaście minut w tym i będziemy niam niam. Ja myślę, że to już wystarczy.
Sprawdźmy te roladki. Dwie takie konkretne rolady wieprzowe. No, <clears throat> może być. Sosiwo. Sosiwo nawet doprawione. Już ja bardziej wolę słone, no ale jest ok. Ona czymś nadziana jest. Powiem wam, że te mięsa w tych racjach żywnościowych są bardzo dobre. <clears throat> Bardzo dobrze zrobione. Ktoś miał głowę, kto robił. Miękkie, soczyste, nieprzesuszone. Mi to smakuje osobiście. <clears throat> Mógłbym to jeść cały czas. Jak domowe żarcie. Mi to smakuje totalnie. Dobra, pojedzone. Słuchajcie, raport pogodowy. B M S Meta. No i jak możecie zobaczyć, <clears throat> czekajcie, żeby było mnie widać, tu z boku, tu postawimy, o, i tu wkleimy widok ze smartfona. Jak widzicie, zostało mi trzydzieści sześć procent z akumulatora. Dzisiaj mamy godzinę czternastą trzydzieści, czyli mija doba, odkąd stacjonowałem tutaj właśnie w tym miejscu, gdzie jestem. Ogrzewanie praktycznie non-stop chodziło, teraz była tylko przerwa, jak wyjechałem na rower, tam godzina czasu, ale tak to ogrzewanie non-stop, światło, laptop, no i zostało trzydzieści sześć procent, czyli zeżarło mi sześćdziesiąt cztery procent baterii. Nie jest źle. Teraz jeszcze wrócę do domu, mam do, mam, do domu mam trzydzieści trzy, trzydzieści cztery kilometry, jakoś tak. I zobaczymy, ile będzie. Jest trzydzieści sześć procent. Zobaczymy, jak wrócę, to jeszcze Wam powiem. Pamiętajcie, jeżeli chcecie taki akumulatorek sobie zakupić, link oczywiście w opisie filmu Wam zostawię. Z jakąś tam, z jakimś tam rabatem to wszystko będzie. Do koloru, do wyboru, jakie tam chcecie sprzęty sobie kupować, to sobie kupujcie. Ja Wam tylko pokazuję, jak to działa. Tyle podładowało. czterdzieści pięć procent przez pół godziny.